No więc tak, pany, będziemy dzisiaj kręcić moją pierwszą watę. To jest maszyna, już rozgrzany wirniczek się kręci. Tutaj mamy tak, regulację prędkości na potencjometrze. Można zademonstrować. Elegancko przyspiesza, ale zwolnimy, żeby nie było za dużo. Tutaj mamy regulację płomienia. No i więc tak. Spróbujemy ukręcić moją watę. Oto mój patyczek. No i będziemy działać. Ustawimy kamerkę, tak żeby było widać nasze dzieło. Sam jestem ciekawy, co zbudujemy. Już leci wata. Ale jedziemy z temacikiem. Sprzęt samorobny, a lepiej ciągnie jak nie wiadomo jaki za tysiąc pięćset. O kurde, obrociki maleją. O kurde, nie nadążamy, majster. Dobra, cukier się chyba skończył nam. Troszkę poddepilujemy naszą watkę, żeby miała lepszą konsystencję. Sprawdzimy, jeszcze się nagrywa, tak. No to jedziemy, dokładka. O kurde. Aha. Nadmiar zjadamy. I tematujemy dalej. Zmniejszymy obrociki.